W poprzednim odcinku Pitoras odkrył, że w Gorzowie są tramwaje. Sobol się pytał, jak wyłączać kamerę.
To kurwa się wyłącza.
Użyto hulajnogi dla dzieci oraz podłączono kilka przycisków do pulpitu.
Witam Was serdecznie w moim pierdolniku. Rozpoczynamy drugi odcinek z przygody z pulpitem dla Sobola. To oczywiście jest mój pulpit kochany. Bardzo często go używam ostatnimi czasy. Także tutaj mamy siateczkę magiczną z magicznego, fajnego niemieckiego sklepu, w którym jest taśma piankowa, przedłużacz U S B, magiczne pudełeczko, niespodzianka. <laughs> Naprawdę, to będzie, to będzie, jak to podłączymy, to to będzie beka w chuj. I ów zegary są przerobione i z tyłu są serwomechanizmy, są ładnie podświetlane i część kontrolek jest podłączona. Jakoś to działa, o dziwo. Dwa tygodnie się z tym męczyłem. I tak to wygląda. Po uruchomieniu włącza się test wskazówek. Fakt, wiem, że na tych obu tarczach nie dochodzi do końca, ale to jest ograniczenie serwomechanizmu. Ale jak widać, chyba widać, ale chyba widać, że no tutaj trochę słabiej to widać. Tarcze są podświetlane, wskazówki są podświetlane, kontrolki wyskoczyły. Na razie priorytetem jest to włożyć do pulpitu, żeby to sobie już wstępnie działało. No, a poza samymi zegarami, które oczywiście już teraz w tym momencie są tutaj w torbie, jestem zapakowany na nurkowanie. Pierwsze nurkowanie w tym roku będzie, także kurde, naprawdę chapeau bas, pół roku przerwy było, szaleństwo. Dzisiaj mamy piątek, jutro jest sobota, jutro w sobotę nurkuję i w niedzielę wracam dopiero do domu. <laughs> Także to będzie, myślę, że może być czasami długi materiał, ewentualnie jak wyjdzie za długi, to będzie podzielony na dwie części. Miłego oglądania.
Mamy dziewięć, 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 już wkrótce, już niedługo, już prawie mamy skromne sto tysięcy kilometrów. <laughs> Jeszcze pół kilometra zostało.
Nie będzie.
Czekaj.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat. O kurde, dobra, tego się nie spodziewałem.
Tak jesteśmy debilami. Wszystko się zgadza. Idzie wyprawa pierścienia. Jeden, dwa.
Przeprowadzka.
Przeprowadzka idzie.
Dupę se tak popłukaj, kurwa.
Witam serdecznie, Katarzyna Dąbor. Przyjechaliśmy ponownie rozjebać twój pulpit.
Ja!
Ja...
Zajebiście marzyłem o tym.
Ja pierdolę, ale to wulgar.
Ktoś zamknie drzwi.
Jorzek sam własnoręcznie składał. Tu jest kabina, tu jest pulpit, drugi pulpit, tam jest więcej pulpitów.
Sobolku, to jest twój prezent urodzinowy. Z racji na to, że nie masz działającego dzwonka do drzwi. Także nie... Nie! Także zrobimy ci dzwonek do drzwi, który dzisiaj zamontujemy.
Ja pierdolę.
Dlatego się pytam, w którym miejscu masz kontakt w korytarzu. Widać, widać, że prezent jest udany. Widać.
Kurwa, to jest przegięcie. Kurwa, przegięcie pały. Ja pierdolę, nie.
Szanowni Państwo, zamontowaliśmy dzwonek. Dzwonek jest zamontowany w taki sposób, że tutaj idzie kabel, to jest podłączony tu do gniazdka. W iście fachowy sposób. Przycisk tu. Trzeba będzie tylko stary zakleić. A działa w następujący sposób, czyli hashtag beka. Tutaj przyszła, przyszedł Robert Makłowicz. Nie, Robert, przepraszam, Robert Makłowicz siedzi tam.
Dzień dobry.
Mieliśmy rozkminę, dlaczego nam w pewnym momencie dzwonek sam zadzwonił. Bo się okazało, że ten przełącznik jest tak już użyty, że robi zwarcie jakiś i teraz zrobił. Jest jakieś przebicie dziwne, że robi zwarcie i robi zwarcie chwilowe na tamtym gniazdku i powoduje reset Arduino.
To są kluski gorące. Na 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 na.
Wziął wyjeba.
Kurwa, zaraz wypierdolisz wszystko.
Znowu.
Wypierdolę z zawiasami, ja pierdolę.
Nie, kurwa.
Sobol nic nie robi klasycznie.
Ja nic nie robię, bo mnie chuj strzela.
E, fotel tak.
Generalnie no, Sobol chce sobie zrobić cztery przyciski, to już akurat widać. O, tutaj mogę zbliżyć. Niestety ten przepiękny, to przepiękne arcydzieło w postaci wiertła i wkre- otwornicy, przepraszam bardzo za przejęzyczenia, sprawiły, że powstało to.
Otwornicy. Tak. I przestań nas celować tym wreszcie.
Ten jełop zapomniał multi multimetru.
Właśnie, ja zapomniałem multimetru, więc nie mogę tamtej części przycisków robić, bo ja nie wiem, gdzie są wyjścia.
A oto Pitery w środowisku naturalnym. I się skrada.
O otworus las lo, los pilnikus służy to do pilnikowania tegoż tu plastiku. Ten plastik charakteryzuje się wielką twardością. E, no bo wiecie, papryka tutaj, ten plastik jest bardzo twardy, więc wymaga użycia specjalistycznych narzędzi, które powodują, że robią bzz, bzz. Generalnie Sobol mi teraz przyniósł radio marki Man, marki Tak i dał mi elitarne zadanie w postaci podłączenia tego, także może to się uda, a może nie. Smacznych serowych kuleczek.
Drin razy jeden. Okej. Tam masz szklane. Dzięki.
three twenty-eight A M Day two.
No to mamy drugi dzień, a ja jestem w trasie. Dlaczego? Tak jak wspominałem, miałem jechać, miałem jechać na nurkowanie i jadę na nurkowanie. Jest godzina siódma trzynaście. Szalone dziewięć stopni jest, lekko mży deszcz. Zajebista pogoda. Bardzo piękna, no naprawdę piękne warunki. Mam nadzieję, że piękne warunki będą pod wodą. Także chyba widzimy się pod wodą.
Ale deska! Szanowni Państwo, jedziemy, jedziemy po skafander, żeby go powiesić, żeby wysechł po prostu normalnie jak człowiek. Czyli innymi słowy, jedziemy powiesić zwłoki. Szanowni Państwo, oto jest ów zwłoki, czyli suchy skafander, który w tym momencie już taki suchy nie jest, bo jest mokry, bo był w wodzie wcześniej.
Nasi tu byli. Pracuję w M P K, to go stać. I powrót do bloków.
Foch!
Ty jebana sowiecka szmato! Jesteś się dumny. Nie mogliśmy tego zrobić razem z nią. O. I już pojechała.
Razy pojechałem.
Piotrze, jak się pan czuje? Z myślą, że jedziemy winno.
Super, jestem naczelnym windziarzem. I sobie ruchoma też to jest urządzenie tylko sportu bliskiego.
Nawet na lotniskach?
Tak. Chyba na dwóch, trzech naraz to zrobię. Żeby się mu nie zarwało. To je wyschnąć. I coś jebło tam z tyłu. To jest coś nieprawdopodobnego. Sobol coś robi. No, się nauczył. Dobra, a my jedziemy dzwonek sp- sprawdzać, czy będzie lepiej działać.
Status mamy taki, że
Kręcę kable.
tak, on kręci kable.
Ciągnę druta.
Pulpit mamy skończony poza tą stroną, bo tej nam, mi się już nam nie chce ogółem robić, aczkolwiek tutaj
Przygotowane jest.
tutaj już pan tak o nazwie Sobol wystarczy.
Ile jeszcze?
Yy, zrobił nam kabelków trochę, bo, bo naucz-, naumiałem go, jak robić kabelki. I też mamy z takich feature'ów jak radio marki
Man?
które działa. I tutaj mamy też głośnik podłączony. Generalnie lada moment będziemy do O M Z I to podłączać, jak ten prawie wyjebał coś.
Nie, nic.
Orbiting the Earth.
Remember, repetition is of the greatest importance.
Day three.
Jak możemy zauważyć, w tym pokoju obecnie panuje kompletny chaos. Ale, ale, to co tu widać,
To jest jeszcze większy chaos.
to jest częściowo moja robota, generalnie te wszystkie skrętki. Jest bardzo, bardzo profesjonalne.
Tak, so, Sobol, Sobol się postarał, porobił kabelki, ja tylko teraz tylko dolutowuję, żeby można było <clears throat> do Arduino normalnie podłączyć to.
Tak, do Arduino.
Generalnie status mamy taki, że fotel prawie działa, bo, bo, bo dalej jest gdzieś nieszczelność, ale najważniejsze co, to sam pulpit działa. Jak widać zresztą, jest gdzieś.
Jadę.
Radio działa, słychać.
Ra- radio działa, mamy <laughs> radio podłączone. Także jest Stonks.
Nawet nie działa chujowo.
Jedynie co to na zegarach przestało działać yy, ciśnienie, <laughs> kurwa, nie wiem dlaczego. O, a to, o na tym, na tym działa ciśnienie, widzę.
Later.
Szanowni Państwo, udało się.
Jest całe.
Jest wszystko zrobione. Jakimś kurwa cudem. Presentation przez właściciela.
Proszę, włączamy, włączamy elektrykę. Sam to robiłem. Piotrek tylko trochę lutował, ale ja kabelki robiłem.
Ale on głównie zrobił większość i jest.
Jest, włączamy elektrykę. Silnik. O. Nie zagadał.
Nie zagadał, ale zagadał teraz.
Dobra, są światełka działające. Jest sterowanie kamerami na ten, na ten panel, bo to tak uznałem, że jeżeli nie będzie tej kierownicy, to będzie wygodniej. Światełka. Czekaj, zrobimy tak. Światełka działają. Tak. Tutaj są wszystkie drzwi, które się ładnie wszystkie gaszą. Są, jest blokada połówki, jest ciepły guzik, jest poziomowanie.
Jest wszystko.
Jest wszystko tak naprawdę awaryjne, proszę, działają, tak.
I no, i jest nawet pneumatyczny fotel, który jakoś działa, tylko teraz ma za, za ma, ma akurat powietrze, nie, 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 nie będziemy już e, hałasu robić.
Tylko teraz akurat powietrza nie ma, bo spierdoliło całe.
W każdym razie można powiedzieć, że główne zamierzenie pulpitu zostało spełnione. Zostaje teraz tylko, tylko i wyłącznie sama przyjemność z grania.
Tak, teraz już jest cały zrobiony, można jeździć aż miło, tak? Wi- wiadomo. Jest, nie, naprawdę to jest...
No. No, także drogi, drogi Sobolku, Katarzyna Dobor odpisowała ci pulpit.
No, no i... Kata Katarzyna Dobor, tak, zgadza się wszystko. Jest kabina, wiadomo, możesz pokazać. Ta lampa, nie patrzcie, to pomocnicze było.
I mamy komunikację za pociąg.
Tak.
Tak.